Mm. Gościu chyba tam, gościu jakiś tam wylądował. Trzeba go szybko strzelić. Mocny bocik. Bez jaj. On nawet nie strzelał. On nawet nie strzelał. Według mnie jak ktoś nawet we mnie nie strzeli, to jest botem. Kolejny bocik. Ta piłkara w ogóle na pewno to był aktor albo bot. W sumie aktor i bot to to samo. Ja jeden pieron. Um, A M K za pięćdziesiąt dosyć spoko cena. I to jeszcze niebieska. I jedna taka sprawa. Um, kiedyś słyszałem o tym od jednego z moich widzów, e, bo znam jednego z moich widzów tak personalnie, um, że czemu ja gram takim skinem, a nie jakimiś spoconymi skinkami. Ja już mówię, ten skin jest według mnie ładny i jest zdecydowanie jednym na chwilę obecną z moich ulubionych skinów. E, przez, e, przez co e, gram tym skinem i będę nim grał przez jakiś czas. Mam nadzieję, że wam to się spodoba. Według mnie ten plecak, który pokazuje, ile ma się eliminacji, jest bardzo fajny. Yy, jakbyś się na przykład, załóżmy, jakby kościół ci mówił, jakbyś mu powiedział, ile, jakby się zapytał ciebie, ile masz fragów? Ty byś powiedział, że masz osiem, a on by ci nie wierzył, to taki plecak jest przydatny, bo wtedy możesz mu pokazać, że rzeczywiście masz tyle, bo taki plecak nie może okłamać. Minus tylko tego plecaka jest taki, że czasami nie, że jak przekroczysz, na przykład na kreatywie, jak przekroczysz już y, wagę stu fragów, to już powiem tylko tyle, że to się, że to się kompletnie tak jakby mija z celem, że tak powiem. Bo wtedy ten plecak może ci, jak on sto jeden fragów załóżmy, to on ci będzie wyświetlał zero jeden. Wiem, nie musicie mówić. Dziwaczna ta logika. Na serio, ona jest bardzo dziwna.
Gdzie jest ten gościu? Tam jest. To jest Midas jakiś, więc to na pewno jest bot. Ponieważ Midasem to grają boty. Zazwyczaj. Przynajmniej w moich meczach. Mm, co? Już widzicie, mam pięć likwidacji. Dosyć prosto, w pierwszym zonie to tak no. No ale dobrze. I to, co, co Epic Games narpiło te motorówki, ani to fajne, ani korzystne. I jak ja wam mówiłem, to jest film nagrany na zapas, także... Nie wiem, ja prawdopodobnie wrócę w niedzielę i postaram się wam w niedzielę wrzucić kolejny film. Mam nadzieję, że Ciuplok też będzie tak ogólnie chętny do wzięcia udziału w tym, bo e, wiecie, bo ja tak Ciuplok będzie chętny, ale oby był, oby był. No, Ciuplok tak zazwyczaj ogólnie to jest chętny. Dobra. Strasznie tego nie lubię, że nie wiem dokładnie, gdzie to ma hitboxy. I czasami tak chcę obić, chcę obić tak normalnie, tak sobie po prostu chcę obić ten statek, ale nie, nie mogę, bo nie wiadomo, gdzie on ma hitboxy. I se obijesz ten stateczek. O! O tym właśnie mówiłem, że czasami możesz po prostu trafić gościowi kewa i to jest... Kurna, jeszcze kolejny jakiś inny gościu sprayuje centralnie. Nie od pleców. Dzięki. Ostro zrobił, ostro, ostro. Nie, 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 tylko nie, nie na mnie się fokusuj. Stupid. Co on? Co ten L...
A w tym gracz siedzi! Ta. Nie ma kurna. Ty myślałeś go, że jak ty masz sposób, to nie porobisz? Proszę, proszę nie. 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 Jest tutaj alien. Jako alien. Dziękuję bardzo. O, kolejny człowiek. Po prostu zarąbiście. Po prostu zarąbiście, kolejny człowiek. To jest zarąbiste, jeżeli chodzi o rozwalanie tego U F O, bo to ma taki laser i albo tym trafisz, albo nie. Kurde, jak ja nienawidzę tego U F O. Tych hitboxów. Jeszcze coś dostał. Co tak gościu? Gościu leży. Tak chcesz? To spoko, możemy się tak pobawić. Chcesz tak spoko powiedzieć. Dziękuję. Łatwo. No, uuu, uuu, miał to. No to to tak się przyda, ale też się nie przyda. <laughs> Tak pozwolę sobie powiedzieć. E, ile to ma wytrzymałości? To się w ogóle zrestartowało, ale ma jedno życie. A to U F O bodajże ma dwa życia, ale jest bardziej chyba zużyte. Ta ma, jest mocniej zużyte, ale tak jak mówiłem, ma dwa życia, więc tym sobie wolę polecieć. Jak ja lubię U F O. Ja lubię U F O w takim sensie, że żeby zabrać jakąś rzecz i tym tak pierdzielnąć, ale no. Żeby ogólnie jakby strzelać w to U F O, to tak no nienawidzę tego kom-. Bo powiedzcie mi, jaki jest sens strzelanie w coś, gdzie nie wiesz, gdzie trafić, gdzie temu zadać jakieś obrażenia. I to po prostu zadaje losowo. Po prostu to jest bezsensowne według mnie.
Tam po, do, do tej zniszczonej iglicy po tej rzeczy z tego sezonu. No. Jak to było? Z pierwotnej mocy, no właśnie. Przepraszam was bardzo. Nie mówcie! To jest jaj! Ty, to mogę normalnie sobie wziąć. I mieć to absolutnie wyrąbane i tym mogę w kogoś wcisnąć? No normalnie, no chillu. No to zarąbiście. Przy okazji jak ktoś chce tam do szkółek, to spokojnie mogę zobaczyć. Także spoko gościu. Co jeżeli tam jakiś gościu jest, to ma prezent w, u mnie w postaci takiego deszczu kulek. Pół stodoły rozwaliłem. Rzucik? On dopiero leci. Leć. Traf, kurde. O, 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 o! Jest, trafiło to! Od razu! O, chwila, pomogę, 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 pomogę. Adaptuję go, adaptuję. Aż go spróbuję tak zadoptować. Masz go na łeb kulkę. Spoko, pomogę, masz kulkę. Łap kolejną kulkę. Łap kolejną kulkę. Łap kolejną kulkę. Łap kolejną kulkę. To jest bocik chyba. To jest bocik? Nie, to jest gracz, to jest gracz, to jest gracz. Bez ja go porobiłem z U F O. Po prostu, no nie, no bez jaj. A czy... Tak da się. Kurczaka se wezmę. Spokojnie, Filip. Nasyp tego kurczaka, Filip. Możemy cały światek? Oby z tego rzutu był skarb, bo jak nie będzie, to się wkurzę. Bo uwielbiam skary. Jak ja uwielbiam skary. Mówiłem, że kocham skary. No to jest to lepsze R P G. Bardzo. I launchpad. To jest już drugi launchpad. Bez... Pili, mówiłem ci, żebyś nie wychodził z domu. Pili. No kurna, Pili. No. Nie lecimy. Idę tak ciutny. Jak poleciał, on do kukurodziennego kompleksu doleciał. Możesz ku...
Nie wiem, kto mnie czym protaktował, ale nieźle. Bo walną bombę za dziewięćdziesiąt. No kto mnie? Kto mnie cisnął? He? Może w tym krzaczku siedzisz, co? Albo w tym. Bo szczerze nie wiem, skąd dostałem, jakbym wiedział, to bym tam zobaczył chyba. No może w tym polu kukuryc. A, znam łatwy sposób. O, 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 o! Widzę gościa, który chyba do mnie strzelał wtedy. Tak, ewidentnie do mnie strzelał. Teraz nie ma się za tym skryć. Można się tylko buildować. A i tak tego nie polecam. Nie? Gość ma auga. W połowie nawet, ok. Ale potrzebuję czegoś tutaj. Z tego to ani rusz. Wiedziałem, że on ma coś takiego, co zadaje dziewięćdziesiąt. To on mnie wcześniej właśnie chyba wtedy szuknął. Sama stówę. Na stówę, na stówę, na stówę, na stówę. Ej, gościu. Mandalo! Dobry stary kolega Mando. Nawet nieźle. jedenaście eliminacji mam. Dosyć dużo. Szpadika chętnie wezmę. Apteczkę mogę w sumie za to, bo tego mało używam. O, tam gość przyleciał. Okej, ale najpierw muszę uleczyć się tą apteką, bo jak się nie uleczę tą apteką, to mogę mieć... Czy to są U R? Tak, to są U R. Co jest? Ich nie wybili? Powinni. O.
Oby mnie dostał snajpy. Bo mam. A ja mam złotego R P G. Kurde, byle dobrze. Nie chodziło mi o to, by od razu zaczynać fightu. O! To będzie, będzie win. Będzie win, będzie win. Kurde, drugie miejsce. Ajajaj. Więc jak mówię, to jest odcinek, który został nagrany na zapas. Mm, a propos odrobinę kanału. Mam nadzieję, że taki odcinek się też przyjął i się spodobał. Zastanawiam się, że dodałem to nawet pierdolę to. Mam nadzieję, że wszystko będzie jak najbardziej ok. Wszystko wam tam, jak chcecie, się dobrze wam uda. Jeżeli będziecie chcieli, to ja bardzo was zachęcam do subskrypcji mojego kanału, ponieważ filmy pojawiają się jak tylko mogę. Także polecam subskrybować mój kanał, ponieważ to was mało co kosztuje, a mi na serio dużo pomaga. Więc akcentem Rolexu dzisiaj was pożegnam.